Hej wszystkim, jestem CDDZeo i witam was ponownie w moim Zagrajmy w Mother 3. Ostatnio w tym Let's Playu zdobyliśmy królewską spluwaczkę z zamku Osohe i dzisiaj naszą zdobycz pokażemy Wessowi, ojcowi Dustera, którym teraz sterujemy w tej grze. A więc w końcu, no, od dłuższego czasu możemy w końcu wyjść na zewnątrz. Tak, przez cały czas byliśmy w tym zamku, ale w końcu możemy te drzwi otworzyć i stąd wyjść. No i więcej fajnej muzyki. Jak mówię, w tym rozdziale ogólnie jest bardzo fajna muzyka. Naprawdę. No, to w ogóle jest staruszek Nippolyte. Co nam powiesz, Nippolyte? A, to syn staruszka Wessa, jak mu było! Jeżeli już idziesz stąd, jeżeli wychodzisz, to przejście przez most zwodzony będzie chyba szybsze i bezpieczniejsze niż przejście pod ziemią. Proszę, dam ci ten klucz do mostu zwodzonego. No, wielkie dzięki w końcu. No w końcu, no kto by chciał przechodzić przez te całe przejście podziemne z tymi pijawkami, homarami i tak dalej. Nie, nie martw się o to, żebyś mi go oddawał. Po prostu idź i weź go. Póki mam to przejście podziemne, to dla mnie będzie wystarczające. Pff, staruszek Nippolyte nawet o siebie nie dba, że kurczę, nam daje klucz do mostu, nawet z tego mostu nie będzie korzystał. A mimo, że już będzie obniżony, on będzie cały czas miał niby to przejście, bo mówi, że o, to przejście mi wystarczy i tak dalej. To ci, staruszku, na twoje zdrowie raczej nie wyjdzie z tymi pijawkami, które tam są. Okej, to w ogóle nie było też żadnej animacji tego, że ten most opada, co trochę jest zawodem, ale trudno. To tak samo było z tą animacją, jak Flint się wydostała z więzienia, tam też tylko było ściemnienie ekranu i to było wszystko właściwie. Okej, my możemy, jak mówię, w końcu iść do domu... Iść do domu Wessa i Dustera też przy tym. Najpierw może jednak przejdę się do bazaru Thomasa, może on będzie miał coś ciekawego? Okej, mamy mniej więcej, widzę... O, mamy, widzę, świeże mleko, które czy będę brał? Nie wiem, nie chcę jakoś się, żeby ono mi zajmowało miejsce, bo wiesz, bo w końcu wiecie, ono może potem zgnić. I trochę czasu może bym musiał czekać, aż ono znowu będzie... Znaczy, że ono potem stanie się tym samym jogurtem. I grzyba nie będę brał, pewnie zdobędę kilka lepszych przedmiotów, które uzdrawiają niż taki grzyb, który was uzdrowi tylko o 20 punktów. Więc w tym bazarze póki co nie ma nic szczególnego. A więc oczywiście możemy już od razu iść do domu Dustera. Tak, możemy tak ewentualnie w tym bazarze znaleźć pchli czar dla Dustera, który u niego podniesie defensywę. Jeżeli go zdobędziecie, to no macie szczęście, no mogę wam powiedzieć. Okej, tu jeszcze dla pewności wezmę bombę błyskawiczną, która się znowu pojawiła za tym oto domem. No ale w końcu, no wszystko mamy z głowy. Możemy nareszcie pokazać spluwaczkę Wessowi. O, to było szybciej niż się spodziewałem! Okej, no to się przyjrzyjmy.
Czy to jest? Ten połysk! Ta tekstura! Ta delikatność, te błyszczenie, ten błysk! Ale jakość! To jest legendarna królewska spluwaczka, która była przekazywana z pokolenia na pokolenie w zamku Osohe. A, czyli chyba mu się podoba ten prezent, nie wiem, zobaczymy. A więc odnalazłeś to! A więc jednak moje przewidywania były prawidłowe. Duster! Jesteś, jak się spodziewałem? Durniejszy niż myślałem! Ty debilu! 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 Nazywasz się złodziejem, a nawet nie wiesz, co masz ukraść? Coś jeszcze, debilu? Czy coś innego jeszcze przyniosłeś z tych błyskotek? Czy jesteś pewien, że nie jesteś tylko tutaj, żeby się wygłupiać i mi zapewnić rozrywkę, co? Ty debilu! Oj, teraz się odwrócił, nie wiem, gapi się na nas w tą chwilę, czy co? O właśnie, mamy jeszcze ten brelok, który wtedy tamta dziewczyna opuściła. No nie, zobaczymy, może to mu jakoś poprawi nastrój, nie wiemy. Pozwól, że się tak trochę temu tak bliżej przyjrzę. To co? To nie jest to, czego szukałem. Ale czyżby to była? Jak mówię, ta dziewczyna to za sobą zostawiła. No i właśnie, cały czas jest to pytanie, kim ona jest? Jeszcze jej nigdy, no nie widzieliśmy. Duster! Ten brelok! Myślę, że jego właścicielem może być księżniczka zamku Osohe! Duster! Twoja pierwsza misja była kompletną porażką. A to nie ma czasu na nazywanie ciebie debilem. Teraz pójdę z tobą. Idziemy teraz natychmiast do zamku Osohe. Patrzmy się do pomieszczenia, gdzie była ta spluwaczka. I tak oto Wess do nas dołącza, do naszej drużyny. I Wess, tak się składa, jest chyba najbardziej przydatną, niegrywaną postacią w walkach, tak się składa. Naprawdę on jest świetną postacią, gdyż on nieraz będzie podczas walki stosował całkiem silne ataki i to, jak mówię ogólnie, no jest to postać, no która nawet szkoda, że nie jest on grywalny, ale gdyby był, to byłby już w ogóle cud. Bo ogólnie ja naprawdę lubię Wessa właśnie za to, że jednak on jest taki przydatny tak naprawdę. No i teraz on będzie szedł razem z nami. Może poza, że będzie coś innego, kiedy teraz tylko ta scenka tam była? Zobaczmy. O, są inne rzeczy. O, jest tutaj mniej więcej starożytny banan, który może przeciwnikowi zadać obrażenia fizyczne. No i ten banan, no mogę go ze sobą wziąć. Dziękuję, Tomas. A to co było? A to jest herbata Init. O ile ona uzdrawiała, nie pamiętam, za chwilę sprawdzę.
Bo to jest kolejny przedmiot, który uzdrawia. I on nas uzdrawia o skromne 15, więc mogę to nawet wypić na miejscu, bo też no już nie miałem miejsca w plecaku. No ale jak mówię, no tutaj najlepiej by było, gdyby tutaj się na ladzie pojawił pchli czar, który po prostu u Dustera by podniósł defensywę jeszcze bardziej. Okej, więc jak Wess mówi, idziemy natychmiast do zamku Osohe, do miejsca, gdzie zdobyliśmy tamtą spluwaczkę. Ha? A cóż to za dziwny dźwięk? Jakiś szum? Właśnie to jest jakiś ryk. Czołgi, ta muzyka? No nie! Więcej tych świńskich masek! Kiedy już myśleliśmy, że już oni na tyle tych szkód narobili, ale oni jednak wracają i chcą ich narobić jeszcze więcej. A ty co, niebieski, to myślisz, że jesteś niebieski, to jesteś ważniejszy, czy co? Ty smerfie, <laughs> haha? No dobra. Okej, teraz może pójdziemy na prawo, bo tu jest tak, no taka drobna ciekawostka. Tak, tu jest wejście zniszczone. I tu jest mnóstwo otwartych prezentów, jednak każdy z nich no oczywiście jest opróżniony, więc z tych prezentów niczego nie zdobędziemy. Jak się nie mylę, później jednak można te prezenty otworzyć, można tam ich zawartość no można ją no, zebrać po prostu. Ale no, jak mówię, tutaj póki co te prezenty są opróżnione i no z nich nie skorzystam. Okej, więc szybko idziemy do zamku Osohe, Nippolyte! Co, ej, co się stało, Nippolyte? Hej, w porządku? Au, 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 au! Na pewno się wpakowałem w kłopoty, o tak, na pewno! Jacyś ludzie, którzy wyglądali jak świnie, właśnie wbili prosto do zamku. Jeżeli idziesz wewnątrz, to bądź ostrożny. No, na pewno będę. No, trzymaj się, Nippolyte. No, widzimy, że on się nie trzyma dobrze. Oj, mamy więcej tych masek. Może w końcu skopiemy im tyłek? Bo na to zasłużyli? Co, oni znowu to samo, zamiast sami walczyć, tylko tam jakieś tam stwory wysyłają. Okej, to jest miniboss, jest to gliniany człek. I człek, on polega tylko na atakach fizycznych, które właśnie są takie średnie, jeśli chodzi o ich potęgę, o ich moc. Nie są one aż takie niszczycielskie, żeby wam zabrać jakieś, nie wiem, 50 punktów zdrowia. Więc to nie jest taki trudny boss, jednak u niego też mimo wszystko polecam osobiście nieco obniżyć ofensywę, tak na wszelki wypadek. I tak, też gliniany człowiek jest słaby na zarówno płacz, z tego co pamiętam, jak i także na hipnowahadło, czyli na sen. I oczywiście z tych obu przedmiotów osobiście polecam użyć, polecam ich tutaj, polecam z nich skorzystać. A najpierw, jak mówię, użyję bomby dymnej, żeby tą jego celność jeszcze pogorszyć. Bo jak mówię, on głównie polega na atakach fizycznych. O, tu właśnie widzieliście, że Wess użył bomby błyskawicznej. No, ona mu wcale tak dużo zdrowia nie zabiera. A widzicie jednak po prostu, że Wess, no, potrafi być naprawdę przydatny. I oczywiście on potrafi zadać sensowne obrażenia.
Więc, jak mówię, teraz właśnie go spowodowałem u tego człowieka płacz za pomocą bomby dymnej. Teraz może użyję maski, żeby, jak mówię, obniżyć się ofensywę. A co to znaczy, że nie podziałało, gro, dzięki. No, ale przynajmniej tutaj gość, widzę, stracił kolejkę. Teraz mogę, myślę, użyć tego hipnowahadła. Nie wiem, czy je jeszcze demonstrowałem, czy nie. Tak, znowu są te całe bity w tle. O, ale Wess użył fizycznego ataku i on się szybko obudził, więc to nam się wcale aż tak bardzo, no nie pomogło po prostu. Wiecie, spróbuję jeszcze raz. No, słuchajcie, no znowu tak słuchacie ten beat, ten rytm tej muzyki w tle. Jak mówię, to wam może pomóc w kombosach, jeżeli macie z tym takie kłopoty po prostu jakieś tam szczególne. Okej, co ja mogę zrobić? Mogę, jak mówię jeszcze raz, może użyję tej maski, bo jak mówię, chcę jednak u tego człowieka obniżyć ofensywę. No i się udało, całkiem nieźle mu to obniżyło tam o 14 punktów, czyli całkiem nieźle. Okej, Wess używa swojej techniki sekretnej sztuki złodzieja, coś takiego. I tak, to jest jego najmocniejszy atak i on zabiera ponad 100 punktów zdrowia, czyli naprawdę mnóstwo. Jak mówię, Wess jest naprawdę przydatną postacią ogólnie. Teraz może ja jednak spróbuję z tymi kombosami, może coś tam wyjdzie, bo też na tego przeciwnika nie chcę tych bomb zużywać, one się później bardziej przydadzą niż teraz, naprawdę. O, ale mi się już w ogóle ten kombos nie udał. Wess atakuje i teraz co będzie? A, strata kolejki. Znaczy tak, bo gliniany człowiek jako najmocniejszy ruch ma taki ruch, który polega na tym, że on po prostu spada na was i to wam zabiera jakieś, jak pamiętam, około 40 punktów zdrowia. Jednak po tym ruchu, jak pamiętam, człowiek nie będzie mógł się przez kolejkę ruszyć, więc to będzie kolejka już w pełni dla was, żeby tam się, nie wiem, albo zaatakować, albo możecie uzdrowić. Ewentualnie, jeżeli macie mało zdrowia i tak trochę się tego obawiacie, że możecie być w tej walce znokautowani. A on tego jeszcze nie wykonał. No, niezłe kombo i znowu ta technika Wess, jak mówię, to jest świetny atak. No i to jest właśnie ten atak człowieka z tym, że on spada na nas. I teraz, no mamy jogurt, ale nie wiem, czy będę go teraz chciał do końca zużywać, bo w końcu też niedaleko jest takie, no, źródło, które, no, może nas też uzdrowić. Wiecie, może jednak dalej wykonam kombosy. A, za szybko tutaj było to uderzenie. Okej, teraz chyba wstanie, tak właśnie wstał. No i został w końcu pokonany. Absolutnie nietrudny boss, jeżeli po prostu wiecie, co w tej walce robić, na co on jest słaby i tak dalej. Więc nieźle. No i das level up, punkty za 7, ofensywa 1, defensywa 1, inteligencja 1, szybkość o 1. Okej.
No cóż, dla świńskich masek to była <clears throat> szokująca przegrana! O, nie mogę się powstrzymać. Dobra, idziemy teraz do tego źródła, bo jak mówię, chcę jednak się tutaj uzdrowić po tej walce, a też nie chcę do końca tego jogurtu zużywać. Okej, więc poczekamy chwileczkę. Zanurzymy się w tej zdrowej, gorącej wodzie i tak dalej. No, Duster i Wess są znowu jak nowi. Czują się znowu bardziej żwawo, więc możemy śmiało iść dalej, w głąb zamku Osohe. I więcej masek! I z tymi w końcu możemy zawalczyć! Tak, świńska maska we własnej osobie. I tak, świńska maska też głównie polega na atakach fizycznych, które nie są też takie silne, jak pamiętam. Jak pamiętam też, świńska maska może czasami wykonać, tak się składa, dwa ataki w jednej kolejce. Znaczy, pod warunkiem, że jeden z tych ataków, właśnie ten pierwszy atak to będzie podniesienie ofensywy, czyli po prostu taki atak furii, wściekłości, coś takiego, że on po prostu u siebie podniesie ofensywę. Jeżeli to wykona w pierwszym, no jako pierwszy atak w kolejce, to jest się pewnym, że raczej on wykona też drugi atak w tej samej kolejce, więc jak mówię, on może w jednej kolejce dwa razy tam czegoś użyć po prostu. Więc o tym tak mniej więcej pamiętajcie w walce ze świńską maską. I też jest duża szansa, że on może po sobie zostawić torbę chipsów o smaku wieprzowiny, która was uzdrowi, jak pamiętam, o 50 punktów zdrowia, czyli całkiem nieźle. Teraz to będzie? Okej, jest kop, czyli no, jeżeli wykona kop, to jednak się nie bójcie tego, że on użyje jeszcze jakiegoś innego ataku w tej kolejce, w tej samej kolejce. Jak mówię, on zawsze wykona tylko dwa ataki wtedy, kiedy jako pierwszy atak użyje swojej wściekłości, czyli tego całego podniesienia ofensywy.